Przejdźmy znowu do płaszczyzny moralnej. Wyobraźmy sobie sytuację, że ktoś najarał się maryśki albo skorzystał z innych środków odurzających i w dziwnym widzie wybiegł na ulicę, mamy dostęp do broni, z kałachem i zabił pięćdziesiąt osób. Jak wtedy moralnie uzasadniłby pan to i jak pan by się czuł jako orędownik dostępu do broni, do właśnie używek w takiej sytuacji? Jakby pan wyszedł i tym pięćdziesięciu rodzinom spojrzał w oczy i powiedział, nadal jestem zwolennikiem.
To jak przeciwnicy dostępu do marihuany patrzą w oczy ofiarom tych wszystkich ludzi zastrzelonych na kampusach amerykańskich? Ci ludzie, ci zabójcy nie mieli marihuany. Gdyby mieli marihuanę, to by się naćpali i leżeli. Ponieważ nie mieli dostępu do marihuany, to wzięli kałacha i by na całkowicie trzeźwi wzięli i zastrzelili tyle osób. dwieście osób zginęło przez to, że ci ludzie nie ćpali marihuany. Tak bym powiedział. Jasne? <laughs>
I też by się pan tak pobudził i zaczerwienił jak teraz? No nie, nie, panie Januszu, to są zupełnie inne emocje. Z całym szacunkiem.
Nie rozumiem, ale to jest prawda.
Mhm.
Ci ludzie, ci wszyscy, ci zabójcy z bronią, ani pan Be- czy pan Breivik yy, był pod wpływem marihuany?
Nie.
Nie. A gdyby był pod wpływem, to może, to może by nie strzelał, a?
Może. Może by nawet pokochał lewicowców.
O, właśnie. <laughs>
Chłopaki, macie niezły staw. Dobrze.
No, tak.